Ja obiecałem, że nie będę płakał. <laughs> Nie, dobra. Aha. Okej, to się już nagrywa.
Halo, halo, witam, witam. Po tej stronie monitora Awangarda Ciemności jest Bachus i jestem ja, Lair. Bachus, jak tam u ciebie?
Grajmy.
<laughs>
<laughs> Grajmy, bo kurde... Nie powiem wam... A, grajmy.
Dzisiaj w co gramy?
Haunted.
Dokładnie, w Haunted Memories.
Memories.
Grę z cyklu Slender właśnie, znaczy przez innych twórców chyba stworzona, ale no cóż. Zobaczmy, co dla nas ma ta gra. Zagramy na easy. No powiedz coś, Bachus, no nie ten, nie ten, nie smuć się tak. <laughs>
<laughs> No dobra, no. Co mam mówić? Ekran ładowania jest. <laughs> Kurde. Nie, ogólnie u nas jest wesoło.
Jak zawsze.
Jest normalnie. Nie mamy problemów.
Jesteśmy normalni.
Tak.
Nie jesteśmy normalni. <laughs>
<laughs> Jesteśmy. Co ty kurde gadasz? Jesteśmy. Dobra.
Intro jest.
Tak.
Możecie się pytać, dlaczego nie ma z nami Nafy. Otóż uczy się. Uczy się pilnie. Chociaż są inne teorie.
Co dziwne. Nie ma z nami Nafy i nie ma z nami
Rudej.
Rudy. Nie, dobra, grajmy. Grajmy w to.
Ani Lemusa.
Grajmy w to.
<laughs> <laughs> Jakiś trójkąt.
Kurde. Nie, dobra, grajmy. Grajmy, bo kurde, gościu się obudził w lesie. Na ziemi.
Podczas deszczu.
Podczas deszczu.
Wersja dla niewidomych.
Wstaje. Wstaje. Jest dość szczupły.
Przeciąga się. Wygląda normalnie. Tu wszyscy ludzie są normalni.
Patrzy na swoje ręce. Chyba coś tam sięga.
Są brudne. Lepią się.
Kurde. Zdejmuj... Nie, dobra. Nie, nie zdejmuj. To za daleko poszedłem. Nic nie zdejmuj. Jest.
God, where am I? What is this place? Co to za miejsce? <laughs> Dobra.
Dobra, gramy.
Uspokójmy się. To jest poważna gra. To jest horror. Straszny i w ogóle. A on macha tam ręcoma. Uhuhu. Nie.
No dobra, idź do tego auta.
O, jest auto. Skąd wiedziałeś, że to jest auto? Nie no. Graliśmy w to już na paranormalu.
Nie. Nie, po prostu słyszałem ryk silnika.
Ryk.
Dokładnie.
Ten silnik ryczy.
Dokładnie. Bo on jest smutny. Dlatego.
On tam coś czyta?
Mhm.
This is why we have choose to alter the facility 109's objectives from destruction to adaptation. We need this building, this facility.
O, dobra, zgasł.
We cannot risk losing it. Destruction of the facility is out of the question. The distance from Coles to Green Park is minor. Perfect for our needs. It shouldn't be too difficult to come up with a convincing story of why the park is closed to the public.
No nie wiem, ja nie wiem, dlaczego jest blisko. Chyba to wszystko. Tak, tu mamy maszynę do zapisywania, ale jeżeli się wczyta, jak na Slender zabije, to jest niedobrze.
To...
<laughs> A ty nie dub w nosie. <laughs> Nie no.
Nie, nie dubałem w nosie.
Tylko się drapałeś.
Dokładnie.
O nosie. <laughs>
Dobra. O.
Idziemy. <laughs> Nie no.
O, Slender.
Kurde. What was that? To był Slender.
Tak, on będzie na tej dróżce, ale to jest...
Chyba.
Tak, będzie.
Persons and
Ostatnio tu był, więc...
Green Park Power Station is ready to receive new visitors.
Tu jest zdjęcie fabryki chyba.
Area is secure. Outside disturbance is not a concern.
Mhm, tak, bo są kominy. Z prawej strony. Dobra.
My jesteśmy tutaj. Chcemy iść tutaj. Więc trzeba iść tutaj. <laughs>
<laughs> No dobra, idź już. Idź, bo kogo to interesuje.
Chyba...
Dobra, idziemy.
Którędy?
Co?
<laughs> Którędy idzie?
No idź w prawo. Przecież w lewo jak szedłem...
Tu?
Tak, to wtedy tam trafiłem do jakiejś jaskini i to była ślepa uliczka.
To na pewno tędy?
Tam jest coś.
Tam jest druga mapa.
Tak? No to idź podnieś.
Czekaj, tu jest ta ścieżka, czyli musimy iść tu i tam.
Mhm.
W tą ścieżkę. Okej. Już wszystko wiemy. Jest piękny, deszczowy noc, tak.
Nie dzień.
Nie dzień, nie.
Lion chciał powiedzieć dzień, nie.
<laughs> Nie, nie chciałem powiedzieć.
W ogóle. W ogóle. Dobra.
Chociaż dość jasno świeci stamtąd. To jest na pewno słońce, tylko przysłonięte przez chmury.
No bo jest zaćmienie i to tyle.
W sumie mógłbym zgasić latarkę, nie jest nam potrzebna. No zgaś ją. Zgaś ją.
Tak, no ogólnie...
Nie chcę zgasić. Dobra, trudno. Idziemy tą drogą. Nie zbaczamy nigdzie, nie, nie zbaczamy, nie, nie.
Nie, nigdzie. <laughs>
Trzeba się trzymać drogi. Te drzewa wyglądają jak slendery. Tutaj mamy chyba właśnie zarys fabryki.
A po prawej stronie mam murów fabryki?
Nie, jest generator.
Generator, czyli do tego, co mieliśmy dojść, tak?
Tak, udało nam się dzięki mapie.
Bardzo dobrze.
Dzięki zdrowemu rozsądkowi.
No kurde, dobra, nie odwracaj się, bo... Bo wiesz, co się wtedy stanie. A po co ten generator w ogóle?
No użyj.
Ale po co? No jeszcze nie użyłeś go.
A dlaczego jej nie użyłem?
No, nie wcisnąłeś?
No przecież wcisnąłem.
Nie.
Tak. A może nie. <laughs> Aha, no gas in fuel tank.
Mówię.
Dobra, gdzie jest fuel tank? Gdzie jest zbiornik na paliwo?
A nie wziąłeś tego...
Wziąłem.
Aha.
A, tu jest rura. Ruła.
<laughs> Odgłosy nalewającego paliwa.
Wlewającego się paliwa.
O kurde, rzeczywiście.
Ale zapełnione stary, nie? Aż pachnie. Lubię zapach paliwa, ty?
Cicho.
Ah.
Nie gadaj, bo psujesz klimat, kurde. O ja, co to jest? Co?
Meet me? O ja, ktoś chce nas poderwać.
Co? Ha! Ale...
Gdzie, kurde? Tu jest jakieś... Jakaś kobitka tu jest.
Co? Co to jest napisane? I'm afraid I know her. Sarah. To Sarah.
Sara. A widzisz, znają się już.
Meet me. Co?
Meet me.
Co tam? No kurde, no nie odwracaj się.
In cave chyba.
Meet me at...
At Holy Cave.
Czyli?
W świętej jaskini. Jaka romantyczna nazwa, kurde.
No to tam byliśmy.
Na ten.
Byliśmy w tej jaskini.
Na spotkanie. Na miejsce spotkań.
Wow, scream comes from the cave. Robi się ciekawie, kurde.
O, jest mapa, kurde! <laughs> Serio?
Jest tutaj również druga osoba, więc nie będzie tak mrocznie.
Holy Cave tutaj. No nie wiem, czy nie będziemy rośnie.
Idziesz w dobrą stronę.
Myślę, że nie zdążymy jej zobaczyć.
Nie, dlaczego? Zobaczymy ją. Tylko ona nie będzie z nami po prostu wchodzić w konwersację. Bo będzie martwa. <laughs> Po prostu.
Lepiej bez słów przyjść do czynu.
Dokładnie. Nie, dobra, już wiem, o co ci chodzi.
Zaczyna się robić dość ciemno. <laughs>
Załapałem i mówię stanowcze nie. Sprzeciwiam się temu pomysłowi.
Kurde, myślałem, że on tam jest. Po prawej stronie tam się coś ruszyło. Chyba ona tu była.
Tu jest siatka. Tak, ona była tam.
Mhm. Ale już jej nie ma.
Ale już jej nie ma.
Dobra. No ja bym kurde...
To trzeba obejść chyba.
No ja bym kurde uważał, bo jednak tam się coś kurde świeci. My head,
My head, it hurts. Coś się dzieje.
it hurts. Hurts, czyli bić? Nie. Hurts. Aha, o kurde.
Chodź tu, Sara. <laughs>
Fu. Dlaczego on się naśmiał?
To jest krzyż. Śmierć. Nie odchodź, nie odchodź z tego świata, nie.
Nie idź w stronę światła, Sara, nie!
Nie. Nie idź w stronę światła. Chodź w moją stronę. Chodź tu. Nie.
Shit, what was that?
Odeszła. O nie.
Przestraszyłeś się?
Co?
Przestraszyłeś się?
Nie.
To dobrze.
Mnie nie tak łatwo przestraszyć. Nic nie widać.
Wątpię, kurde.
Tu jest chyba ściana. <laughs>
Też tak mi się wydaje. No idź tam.
Ale to jest chyba wyjście po prostu z jaskini.
No idź tam na to, idź tam.
Coś się dzieje.
Nie no, kurde. Dlaczego latarka jest wyłączona?
Ona jest włączona.
Nie.
Tak.
Jak to?
Ale mogę zmienić baterię. Będzie jaśniej świecić? Tak.
Tam jest kartka chyba.
Widzę.
Kartka?
Tak.
Dobra.
I found a small group of unlegal protection around.
Mamy kartkę, a to znaczy, że jest źle.
Czyta.
I have ordered them captured and to be prepared for annotation. Should prove useful. I insist, all unauthorized guests are dealt with the same punishment from now on.
O, znaleźliśmy coś.
O.
I wróciliśmy do punktu wyjścia. Czy jesteśmy... Nie. Mieliśmy tam przejść, no kurde. Ja się wtedy tak zakręciłem, przepraszam was bardzo. Ale już jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy. Według gry.
Dobra.
Niekoniecznie rzeczywiście powinniśmy tu być.
Tam była furtka.
Wiem.
No to...
Ale najpierw idziemy do tego stolika.
No tam będzie Slender i cię zje, kurde, i będzie koniec.
Jest klucz.
Co to jest za klucz?
Pewnie do tej furtki.
Do furtki? Jesteś przekonany? Nie no, dobra. Tak, wiem. To jest do furtki. Nie, myślałem, że do samochodu, ale... W sumie...
No, zamknięte. No to użyj tego klucza.
Jest to... No kurde, mówiłem. A, dobra. Dobrze. Na końcu go masz. O kurde. On jest za tobą. On jest... Otworzyłeś tą furtkę?
Nie.
Oh fucking shit.
No kurde. No jak mam to otworzyć? Ale nie wiem gdzie iść. No kurde. Ło!
O, kurde! Mówiłem, że ten, żeby tego nie robić. <laughs> Kurde. No, usłyszał po prostu nas, że bawimy się, kurde, jego puszkami, a on tego nie lubi, bo jeszcze nie skończył malować i dlatego...
Nie lubię, <laughs> jak się bawicie moimi puszkami.
<laughs> Ale kurde, jak zleciał na dół.
On tam ciągle stoi, kurde.
On tam jest?
No.
Pokaż. Pokaż. Chcę zobaczyć. No. No po co tam idziesz?
No gdzie jest ta jaskinia?
Ja nie mogę, Rafał. Tam. No, pokaż go. Chcę go zobaczyć.
No widzisz, tam jest.
Tu?
No.
A, rzeczywiście. I co, on nie może tutaj przyjść?
Nie wiem.
On tu gdzieś jest. On, kurde, jest za nami. Mówię. Nie oglądaj się za siebie, bo ci z przodu ktoś. Nie będę używał słów.
My head. It hurts. It hurts.
Co?
Nie no. No znowu będzie to z tym.
Aha, no tak.
Chodź tu.
Biegnij szybciej może. A da się na przykład zbiec z tej drogi? Żebyś spadł? Ha! Kurde!
Game over. Nie.
<laughs> Dobra, to był zły pomysł. <laughs> Kurde.
Serio.
Ha!
Genialny pomysł ode mnie. Przecież to nie tu.
Jak nie tu? To tutaj.
No dobra, tutaj. No widzisz, najpierw tu. It's locked. Kurde, a śmiałbym się. It's open. <laughs> Kurde, bez klucza, bez niczego. It's open.
Weź, proszę, proszę bardzo.
Tylko nie potrącaj tych beczek, bo on się znów tam pojawi.
To na pewno przez beczki.
No.
Wszystko przez beczki.
No kurde, on to słyszy, tak? W końcu, więc... No tak, no.
On nie ma uszu.
Pomimo, że nie ma ryja, to...
A to jest jego kur.
No.
To nie tu.
Kurde.
Trzeba się wrócić.
WTF?
Może pójdziemy do dystryktu A.
Okej.
Skoro tak mówię. <laughs>
O kurde, to był.
Nie było go tam.
Był tam.
Nie było go tam.
Za krzakami.
Nie było go tam.
Był tam. No był tam.
<laughs> Obrócić się?
Nie.
Możemy tu przejść? Nie, nie możemy tu przejść.
Jak chcesz tu przejść?
To kurde, nie możemy iść do dystryktu A.
Nie.
Możemy iść do dystryktu B najwyżej.
No to idź, no.
Albo... Nie mam pojęcia gdzie iść. Nie mam pojęcia gdzie iść.
Dobra, idź przed siebie, kurde, i tak cię zje. Tak cię znajdzie.
Tam coś jest.
Nie, no, nie idź tam. Nie idź tam. Co to jest?
Nie, tu nic nie ma. Tam gdzie jest światło, on chyba nie straszy, nie?
O, co to jest?
Jest program normalny. <laughs> Znaczy normalny. Taki raczej psychodeliczny. Jakiś tam horror czy coś w tym stylu. No i gdzie mam iść? Mam się cofać? Może pójdziemy zapisać. A tam jest jakaś budka.
To jest pewnie mapa.
Nie, to nie jest mapa.
Znaczy, chodzi o to, że to jest ta tablica jakaś. Jedna, dwie.
Chyba nie.
No to idź tam.
Możliwe, że będę tego żałował. Ale...
I think we...
Aha, to było tu,
Okay.
że z siekierą mogliby się tu dostać.
Aha. Pytanie. Where is the axe?
No. That is a question.
To jest, kurde, pytanie awangardy. Wiedziałem, że napiszesz. Lollipop. Dobra. Create, kurde, i gra nam się zupełnie ścięła. Nie wiem, o co chodzi.
Co to ma być?
Tak, widzisz? Cenzura.
Możemy teraz iść tutaj do dystryktu, albo co to jest?
Restrict. A to są restrict. Restrict. Możemy tam iść. Możemy też iść tutaj. Ale dobra, najpierw możemy sprawdzić tutaj. Mamy już zapalone światełka.
Mhm.
Czujemy się bezpieczni.
Wcześniej nie były?
Nie. Dopiero jak generator odpaliliśmy.
Aha. Nie. Nie, Rafał, nie.
To jest na pewno wóz Slendera.
On się kurde wozi z ziomkami.
<laughs> Tyloma samochodami, że nie zliczysz.
Nie, on tam z ziomkami jeździ.
Z ziomkami.
Na dzielnicy szpan. Szpan na dzielni.
Takim vanem, wiesz.
No, dokładnie.
To drzewo się ruszyło?
Co? No, co?
Te drzewa się ruszają, patrz. One się prostują. Nie. One wyrastają spod ziemi przede mną.
No, być może.
Kurde. A to jest... Gdzieś to jest restrict C.
Może tutaj będzie pasował klucz.
Może.
What the fuck? Co to jest napisane?
Pain.
Prince?
Pain.
Pain?
Pain.
Pain? Tre.
Pain red. Nie wiem.
No, pain to jest ból.
No tak, ale red?
Czyli nie potrącaj beczek.
Nie wiem. Wchodzimy do środka.
Też. To jest ten czas, żeby zdjąć słuchawki.
Tu nic nie ma. Chyba. Czy tam można wyjść? No nie można tu wyjść.
To nawet nie próbuj tam wchodzić. I bardzo dobrze, zamknąłeś, nikt tu nie wejdzie.
Teraz nie otworzymy, bo nie mamy klucza. <laughs> Co to ma kurde znaczyć?
Pain.
Threat. No co to jest za to?
To jest chyba A.
Przestań. I don't have. Batteries.
Na szczęście jest tu w miarę jasno.
I tu kurde będzie to. Co to jest? Co jest?
No weszliśmy wreszcie do tego bunkra. Wreszcie znalazłem wejście.
Serio nie widziałeś tego?
Serio, nie widziałem, mogłeś mi powiedzieć. To nie było to wejście na środku, tylko tam z boku było.
Dobra, cicho. Można zapisać grę, czyli mamy kolejny klucz. I mamy kurde baterię obok. I kurde wygraliśmy tą grę.
Wygraliśmy życie, stary.
Wygraliśmy, tak. Mamy baterię. Weź klucz.
Klucz. Jest.
O Boże. Dobra.
A wiesz, co to znaczy? Że mamy przejebane. Bo musimy iść dalej, nie? O ja.
Kartka. Kartka.
The guards have found a small group of local media reporters snooping around.
Co to za kartka?
I have ordered them captured and to be prepared for rotation. Should prove useful. I insist, all unauthorized guests are dealt with the same punishment from now on.
Ale to było... To już było.
Ale co było?
Rad, szczur.
Co?
Osiągnięcie mamy. Ale nie powinniśmy tu wchodzić. <laughs>
Co to jest?
Co?
To
Światło. Powinniśmy się wrócić i myślę, że to jest klucz do restryktu. A.
Nie potrącaj beczek.
Pewnie twórcy gry zafundują nam tutaj jakąś jump scenkę.
Jaką jump scenkę?
Znaczy, że tak jebnie, że się zesrasz. <laughs>
To raczej by była shit scenka. Może wiadomości, ale już tak nie wiedziałem.
Zgubiłem się.
Mhm. Widzę.
Nafa, pomóż, gdzie mam iść? Słyszę głos Nafy. No tu, debil. Ja. Ale nie wiem, gdzie jest to tu. To nie tędy. Wracam się. <laughs> Przestraszyłem się, serio.
Przestraszyłeś się?
No.
Czego?
No grzmotu, nie wiem, kurde. Taki odruch. Już, kurde.
To jest jakaś laska. Laska jest. Tu. Kurde, co się dzieje?
Co to było?
Co to jest? <laughs> Co to było? Co ja mam zrobić niby teraz?